Cześć, cześć! Witam się z Wami recenzją książki Legendy Ostatniego Wszechświata pani Kaliny Bobras. Książkę mam od wydawnictwa Nowoczesne i jej premiera to 25 sierpień 2023. Słuchajcie, ja nawet nie sądziłam, że w ogóle tak szybko ją przeczytam. Stylem ułożenia fabuły przypomina mi trochę książkę pani Wiktorii Giszche, która również bardziej opowiadała losy postaci, aniżeli ukazywała, jak obecnie wydarzenia przebiegają. Zauważyłam, że książka została już wydana w 2021 roku przez wydawnictwo Ridero, więc możliwe jest, że właśnie już wcześniej ją czytaliście. Rozdziały są tu bardzo krótkie i każdy z nich nosi tak jakby tytuł imieniem postaci, o której akurat będziemy czytali. Ich opisy bywają różnorakie, czasami dokładne, innym razem pobieżne, w zależności kto jak bardzo był ważny akurat w historii, która się w tym momencie rozgrywa. Co ciekawe, niby czytamy ją jako inny świat, w którym jeden z bohaterów nie zamierza kontynuować posługi jak jego ojciec, jednak kończące się rozdziały powodowały, że bohater zwracał się niemal do nas, jakby chciał na nas spojrzeć i powiedzieć, że on wie, jak to się zakończy, ale na koniec opowieści musimy jeszcze poczekać. Jakby każdy był tu wtajemniczony, tylko nie my. <laughs> Wiecie, to sprawiało, że książka z jednej strony bardzo wciągała, a z drugiej zapewniała, że wcale nie musimy jej przeżywać, no bo to już się wydarzyło. Dawna legenda tutaj doszła do głosu i tak naprawdę nic nie możemy na to poradzić. No, z pewnością historia jest ciekawa, ma kilka przesłań, tak jak to, że każdy z nas niby musi wypełnić swoje przeznaczenie, nie porzuca się nierozwiązanych problemów, no bo one i tak wiadomo, że dojdą do głosu, później będzie o wiele gorzej. Oraz to, że jeżeli chce się mieć miękkie serce, to zdecydowanie nasze tyły powinny być twarde. <laughs> Wiecie, autorka pokazała nam świat, w którym to rodzice decydowali o wykształceniu i takim, wiecie, życiowym celu swoich dzieci, a oni pomimo buntów i tak musieli te zadanie wykonywać. Także z czasem, jak brniemy coraz bardziej w treść, zauważymy, że bohater ma sporo rzeczy do odkrycia. Wiecie, to fantastyka, więc i posiada też wielką moc rdzenia. Jednak tak dokładnie nie jest to wytłumaczone, na czym ona polega. Dopiero później widzimy, co jest w ogóle tą całą siłą, tak? On tu potrafi się bronić, widząc swój cel, ale musi to moc oszczędzać, gdyż zbyt długo używana też sprawia, że siły go opuszczają. Nie trudno jest się tutaj domyśleć, że jak to w fantastyce, dojdzie do walki. Ale czy główna postać wygra? Tak ogólnie powiem Wam, że jest to dobra książka, momentami trochę tajemnicza. Myślę, że można ją polecić jako dobrą fantastykę. Po prostu ona nie jest rewelacyjna, nie jest najpiękniejsza na świecie, nie jest zła. Ta książka jest po prostu dobra. Więc uważam, że jeżeli macie ochotę na coś takiego lżejszego, wpadającego w fantastykę, w jakieś tam czarodziejskie moce, gdzie bywa też taki swój kres tych wszystkich mocy, także wydaje mi się, że książka jest wtedy dla Was idealna. Trzymajcie się cieplutko, bo na dworze mróz. Pa, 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 pa!